Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Być Jak. Dzisiaj moim gościem jest Krzyś.
Cześć.
Krzyś, wiem, że masz nietypową pasję. Czy możesz nam o niej opowiedzieć?
Tak. Bardzo lubię wędkować i bardzo lubię łowić ryby.
To takie zwykłe wędkowanie?
Nie, to nie jest zwykłe wędkowanie, bo biorę udział w zawodach wędkarskich i trzeba złowić jak najwięcej ryb w krótkim czasie.
Pierwszy raz słyszę o takich zawodach. Skąd taka pasja u ciebie?
Moja pasja, bo kiedyś dziadek wybudował oczko w ogródku i zabrał mnie do tego oczka i złowiłem kilka ryb. I później pojechał do Szwecji na ryby i pokazał mi zdjęcia i chciałem łapać ryby i na pierwsze zawody mnie zabrał, zająłem tam któreś szóste miejsce i mi się spodobało. Jeszcze raz mnie zabrał za 2 tygodnie i zdobyłem puchar i tak mnie zmotywował dziadek.
Krzysiu, widzę, że masz medale i puchary. Czy możesz nam coś powiedzieć o osiągnięciach?
Tak, bardzo dużo w tym roku byłem na tych zawodach i to są właśnie te medale, które zdobyłem.
O, super.
I ostatnio byłem jeszcze na Mistrzostwach Polski w strefie południowo-zachodniej i zdobyłem pierwsze miejsce. I W12 i oto ten puchar.
Gratulacje.
Dziękuję.
Krzysiu, czy ty potrzebujesz jakiegoś specjalnego sprzętu do twojego hobby?
Tak, potrzebuję. Mam taką specjalną wędkę. To chodź, to ci pokażę.
Ta wędka jest bardzo długa, ale lekka.
Tak, ta wędka ma 3 metry i jest bardzo lekka, bo jest wykonana z włókna węglowego i że jest lekka, to mi się szybciej operuje i szybciej mi się ściąga ryby.
Czy dużo dzieci łowi ryby?
Tak, nawet sporo. Mam kilku kolegów, z którymi lubię spędzać czas nad wodą.
Jaką największą rybę złowiłeś?
Największą rybę moją złowiłem szczupaka 70 cm, 30 cm od brzegu.
Czy to było trudne?
Nie łatwe, bo jak wspomniałem, było bardzo blisko brzegu.
Krzysiu, jesteś bardzo młody. Czy łowienie ryb wymaga cierpliwości?
Tak, wymaga cierpliwości, ale dla mnie to nic trudnego, bo lepiej siedzieć nad wodą niż przy komputerze.
Krzysiu, jesteś pierwszą osobą, którą znam, która łowi ryby tak w młodym wieku. Życzę ci dużo sukcesów i połamania wędki.
No, może lepiej nie, bo te wędki są drogie i żeby lepiej się nie połamała.
A, no to w takim razie życzę ci dużo ryb.
Dziękuję.
Cześć!